W Gokarnie, w której jesteśmy akurat, bo to każde miejsce ma trochę inną swoją specyfikę. A tutaj widać, że sklepikarze ostro nastawieni na sprzedaż różnych przypraw. Super, bo Indie smakami, przyprawami stoją, więc pokażę Ci różne przyprawy. W większości z nich nie znam, ale też są te, które znamy u nas w Polsce. Świeże, pachnące, mocne, pierwszej klasy. Czarna gorczyca, meti, kminek, goździki w różnej formie. Przyprawy, orzechy, wszystko możesz kupić luzem na kilogramy lub też popakowane w słoiki, w opakowania różne. Wygląda fajnie. Spędziliśmy dzisiaj już trochę czasu w sklepie z przyprawami i między innymi znaleźliśmy taką mieszankę ajurwedyjską Vanasuma i tutaj bardzo fajnie są wymieszane składniki, różne składniki. Do tego kupujesz drugą butelkę z olejem z kokosa. Ma to namoczyć się przynajmniej przez jeden dzień, a potem możesz przez cały rok używać do masowania skóry głowy. Pierwsza osoba, która pod tym filmem do mnie napisze, że ma duże pragnienie, żeby taką butelkę otrzymać, to przywiozę Ci z Indii taką właśnie mieszaneczkę, mieszankę ajurwedyjską, do której dolewasz olej z kokosa i odżywia Twoje cebulki włosowe przeciwko różnym problemom z włosami, ze skórą głowy. Tylko jedna rzecz, <laughs> że jak to zamoczysz olejem z kokosa, to nabiera to czerwonej barwy, więc trzeba to wziąć pod uwagę. I później taką mieszankę używasz dosłownie do wzmacniania cebulek włosowych, do zadbania o swoją głowę.
W dużych workach tutaj, tu widzisz kardamon. Kardamon jest w każdej słodyczy w Indiach. Wszystko praktycznie takie tradycyjne, obecnie współczesne słodycze są przesiąknięte kardamonem. Ponieważ większość słodyczy jest robionych z mleka, kardamon super pasuje do mleka, dlatego jest to z kardamonem często.
100 रुपये पाव kilo. हाँ, वो पनस का है।
A tutaj jeszcze nigdy nie widziałem takiej różnorodności w papadamach. Papadamy to są takie chipsy, które smażysz na głębokim oleju. Szybko wrzucasz tylko na odrobinę do gorącego oleju jak frytkę i natychmiast jest taki papadam usmażony. Jest to mieszanka różnych mąk i nigdy jeszcze nie widziałem takiej różnorodności, czyli do tych mieszanek mąk dodają różne rzeczy, tak aby te papadamy miały przeróżne smaki.
आपके लिए देना मैं 500 बेचता हूँ। वो थोड़ा गड़बड़ नहीं रहता है।
Oczywiście jak na Indię przystało, jest cała masa różnych herbat z różnych stron. Tutaj południe Indii to już niedaleko są plantacje herbaty. I tutaj masz różne herbaty. Czarną herbatę, oczywiście słynną masala tea, czyli mieszankę najsłynniejszą w Indiach, którą codziennie ludzie piją. I też inne, zobacz. A tutaj na dole jeszcze na zakończenie tego sklepu z ciekawostek to jest kadzidło. Takie kadzidło w skale, można to rozkruszyć. I na takim węgielku do kominka, który my używamy, jak odpalasz taki węgielek, kruszysz trochę takiego kadzidła, to jest bardzo intensywnie pachnie. To są zaschnięte żywice różnych drzew. I takich sklepów z przyprawami, słodyczami, kadzidłami jest cała masa tutaj. Pozdrawiam.